Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj, dzisiaj zrobimy czytanie na temat, co ja tak naprawdę o nim, o, o nim, o niej myślę. No właśnie, czyli sprawdzimy tak naprawdę Wasze myśli na temat osób, o których, o których tak naprawdę y, my y, myślicie. No właśnie, kochani, y, Wy tu y, y, dążycie do odcięcia się tutaj do zakończenia jakiejś walki, jakiegoś konfliktu z cesarzową. Możliwe, że to Wy jesteście cesarzowo i dążycie tutaj do zakończenia, tutaj do odcięcia się od jakiegoś konfliktu. Albo ta cesarzowa to może być wasza, jeżeli jesteście mężczyznami, to może być na przykład wasza żona, wasza partnerka, wasza matka, wasza siostra, wasza koleżanka, przyjaciółka. To samo tyczy się, a jeżeli jesteście kobietami, to to po prostu jesteście wy. Czyli wy tutaj dążycie do zakończenia, odcięcia się od jakiegoś konfliktu, od, od jakiejś wojny. Być może macie dość tutaj kłótni, sporów i chcecie to zakończyć. Chcecie po prostu coś tutaj zmienić w swoim życiu. Ja mam wrażenie, że wy jednocześnie chcecie zakończyć coś, od czego jesteście uzależnieni. Może walkę z jakimś uzależnieniem, z kimś lub coś. Może yy, wasza matka, yy, wasza żona, wasza partnerka tutaj próbują was yy, zdo, zdominować, tutaj próbują y, próbują Was kontrolować i Wy do tej pory z nimi walczyliście. No właśnie, czyli buntowaliście się przeciwko ich dominacji. Yy, a teraz yy, jesteście zmęczeni tutaj e, e, cio, e, ciągłymi kłótniami, e, ciągłymi konfliktami i chcecie coś za, e, to zakończyć. Tutaj w ogóle chcecie wykreować coś nowego, chcecie, żeby powstało e, coś e, nowego. Wy w ogóle zdecydowaliście, że tutaj będziecie podążać jakoś nową drogą w swoim życiu. W ogóle wy się tutaj przyglądacie swojemu życiu i być może zmianom, które zachodzą w waszym życiu z innej perspektywy, z jakiegoś innego, tutaj zupełnie no, nowego punktu widzenia. To jest tak, że wy tutaj podejmujecie jakąś decyzję. No właśnie, ale y, czyli chcecie zakończyć tutaj myślenie, tutaj ciągłe zastanawianie się, być może bicie się ze swoimi myślami, tutaj walkę ze swoimi myślami, tylko chcecie tutaj y, y, pójść zupełnie nową drogą. Chcecie podjąć decyzję i pójść zupełnie nową drogą i chcecie zrobić to y, jak najszybciej. Chcecie się również uwolnić od własnych blokad, czyli od własnych tutaj lęków, y, myślokształtów, y, być może obaw, które Was blokują i tutaj niejako nie pozwalają tutaj podjąć Wam decyzję. Wy chcecie również, żeby ta decyzja, którą będziecie podejmować, była słuszna i sprawiedliwa.
Mam wrażenie, że Wy nie chcecie tutaj, żeby ktoś nad Wami, ktoś nad Wami dominował, ktoś Wam mówił, co, co macie robić, być może próbował kontrolować Wasze życie. Wy sami tutaj chcecie to życie kontrolować. Możliwe, że Wy chcecie być w relacji z kimś, czy to z mężczyzną, czy, czy to z kobietą. No właśnie, jeżeli chodzi o mężczyzn, w takiej relacji, w których, w których nie będzie do dominacji, tylko tak naprawdę będziecie sobie równi. No właśnie, będziecie sobie równi i będziecie partnerami. Tutaj będziecie się między sobą tutaj dogadywać, a nie kłócić. Wy po prostu nie chcecie jakby cierpieć, ale nie chcecie, oboje nie chcecie cierpieć, ale nie chcecie też się ranić, siebie, siebie tutaj, siebie, siebie nawzajem. Mam wrażenie, że jeżeli byliście zranieni albo jesteście zranieni, to tutaj chcecie się uwolnić od tego bólu i cierpienia, który jest w waszym życiu. Kochani, e, e, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj się żegnam z wami i zapraszam Was na moje kolejne czytanie.